Cześć, siemaneczko, z tej strony Bartosz Olej z Polish Fighters, a moim gościem jest Jakub Kaszuba. Kolejny raz mistrz organizacji P F L Europe. Cześć, siemano, w wadze lekkiej.
Siemanko, jak tam Bartosz? Dziękuję za zaproszenie.
Jak zawsze jesteś u nas mile, mile widziany. Kuba, zacnę od tego, co cię zapytałem przy, przed wywiadem. Przede wszystkim jak zdrowie, no bo wiemy po wy-, wywiadzie z Czas na M M A, że no tam wychodziłeś do walki z kontuzją i to ostatecznie się okazuje, patrząc na swojego Instagrama, że to nie będzie taka mała kontuzja, jakiej ty się spodziewałeś, no i niestety musi, potrzebna jest operacja.
Tak, dokładnie, więc ogólnie już doszedłem do siebie po walce, te wszystkie takie małe wstrząsy ciała są, już, już prawie do siebie wróciłem. No ale właśnie oprócz tej stopy, no to niestety tak, będę miał dziesiątego stycznia operację, no i maks sześć do siedmiu miesięcy przerwy, no ale ja planuję, jak gadałem z, wiesz, z moimi znajomymi doktorami, mówią, że to może krócej zajść, no bo jestem młody, jestem atletą, no i na koniec dnia trzeba robić swój ten, ten rehabilitację sportową, więc ja się tym dobrze zajmę, więc no planuję trzy cztery miesiące już wrócić do takiej kondychy, wiesz, mocno pływania i ciężarów. No i sześć do siedmiu miesięcy już wrócę do, do kontaktowych rzeczy M M A, tak, więc jestem bardzo podekscytowany tym. Więc nie będzie aż tak źle.
Mhm.
No, będzie słabo, ale to nie koniec świata.
Dokładnie. Przechodząc jakby do samej walki z Connorem Hughesem, no to tak delikatnie mówiąc, nie była dla ciebie łatwa, łatwa walka, zwłaszcza te dwie pierwsze rundy, tam gdzie cię podłączył cię, posłał cię na deski. Powiedz mi, czy właśnie ta twoja troszeczkę słabsza postawa właśnie w tych dwóch pierwszych osłonach jest jakby pokłosiem właśnie tej kontuzji stopy, którą doznałeś?
No, no właśnie tak, ta kontuzja właśnie ograniczyła mój ruch. Jeszcze jak mi zdjęli bandaże, to ja jeszcze nie trenowałem albo walczyłem bez bandażów, więc też miałem lekką panikę, czy to się utrzyma ta noga bez tych bandaży, więc byłem bardzo, bardzo ostrożny i to nie wyszło na moją korzyść, tak? A, ale potem w trzeciej i czwartej rundzie, jak już wie, wiedziałem, że to mnie bolało, już czułem, jak w drugiej rundzie jeszcze raz to wszystko zerwałem od początku, to już mówię, okej, już nie muszę się pieprzyć, już najgorsze jest, więc idziemy do przodu. No i z-, zacząłem go walić ciosami, iść do przodu i go oba-, obaliłem. No i zrobiłem swoje, tak? Tylko no szkoda, że zajęło mi tyle, żeby do tego dojść, no nie?
Mhm. Ale powiedz mi, czy tak generalnie, no wiadomo, no po prostu jak powiedziałem, posuwał cię na deski, ale czy generalnie Hughes moc, mocno bije i czy to właśnie jakby ta jego siła ciosu była jakby największym problem, pro, pro, problemem w tej, w tej walce? Znaczy mówię oczywiście o pierwszych dwóch, dwóch rundach, nie?
On jest, on mocno nie bije, ale to jest, to, co on robi, jest gorsze, on jest bardzo punktualny, tak? I bardzo celny, więc nawet, że on mocno nie wali, to umie ładnie w szczenę jebnąć i no i to jednak, e, to jednak ma swój efekt, prawda?
Mhm. No ale tak jak powiedziałeś, no już, no mów, mów.
No przepraszam, nie, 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 już skończyłem.
Już, <laughs> już w trzeciej, czwartej rundzie jakby no ty przejąłeś stery, no zapasy i kontrola no naprawdę na mistrzo, mistrzowskim wręcz poziomie. W którym ty momencie tak naprawdę poczułeś, że to już jest two, twoja walka? Bo to, co zrobiłeś w czwartej rundzie, tak jakby no, kanonada tych łokci, no to było coś fenomenalnego.
W drugiej rundzie, jak, jak mnie właśnie powalił i wtedy wylądowaliśmy na plecach, ja odwróciłem pozycję, ja byłem właśnie na górze, na parterze i potem poczułem, jak ja byłem tam zmęczony i mocno wstrząśnięty po tych ciosach, ale czułem, że cały czas mogę go trzymać na tym parterze bez problemu, on nie może wstać. Więc potem wiedziałem, że to już jest moja walka.
Mhm. E, tak jak już wspomniałem na samym początku, dwa razy wygrałeś ten turniej e, P F L Europe. Powiedz mi, jakbyś miał tak ocenić, tak typowo, który turniej był dla ciebie cięższy? Ten pierwszy czy ten drugi, pod względem właśnie sportowych i twoich, twoich przeciwników?
O wiele drugi, no bo nawet no, tych pierwszych dwóch przeciwników, których miałem, to są weterani z Bellatora, co tam przygotowali całą, cał, cały czas się na mnie, prawda, i, i też nie musieli mieć walkę turniej po turnieju, więc byli od, odpoczęci, świeżi, więc no tych wie-, pierwszych dwóch e, walk to było naprawdę trudne. E, no ja miałem, wiesz, ja miałem trudniejszą stronę bracketu, a ja miałem, e, no drugi raz pod rząd walczyłem, tak, to też jest duży czynnik, mocny czynnik, więc no śmieszne jest to, że nikt, nikt z tamtego roku, który został w turnieju, nie, nie walczył jeszcze raz w tym turnieju, więc ja byłem jedyny, co zrobił dwa turnieje pod rząd, no i to sześć walk, no w dwa lata, no to trochę, no nie.
No trochę, trochę jest. No dwa turnieje z rzędu, czy jest szansa na trzeci turniej z rzędu? I to właśnie takie moje pytanie o twoją przyszłość. Co dalej? No bo chyba z tego, co rozmawialiśmy poprzednim razem, no chyba teraz, teraz już jesteś wolnym zawodnikiem. I teraz pytanie, czy główny turniej P F L-u, czy P F L Europe znowu, czy może szukanie nowego domu?
No na razie, e, dlatego, że wygrałem mistrzostwo, to od razu jestem podpisany z P F L automatycznie, więc nawet nie mam wyboru, więc jestem dla P F L-u, jestem ich niewolnikiem, jakby, jak to powiedział mój manager, no ale na razie jest mi dobrze, jeszcze nie złożyli mi oficjalnej oferty, to zobaczymy, co mi, jaką ofertę mi dadzą, no nie, no i mam nadzieję, że będzie dobra, bo, bo zasługuję na nią. A to było troszeczkę gówno, jak ten, jak, jak, jakby mi dali jeszcze słabą ofertę, a niby muszę jeszcze dla nich walczyć, bo to jest w moim kontrakcie, że jak wygram, to muszę zostać, no nie, to jest taki, jak mi dadzą słabą ofertę, no to mogą się oczekiwać walki, no nie, ale nie myślę, nie myślę, że ten, że dadzą, myślę, że mnie docenią i ten, no ale tak, teraz żadnego turnieju w tym roku, no bo mam tą kontuzję i mam nadzieję na, na drugą część roku będę mógł stoczyć chociaż jedną, może dwie walki takich, wiesz, e, nie turniejowych, takich offset, no nie pojedynczych. E, Bo miałem iść do Globala, tak, no ale, ale no nie zdążę na Globala, bo mam tą kontuzję niestety.
Mhm. Ale generalnie czy jest w ogóle szansa, że e, P F L, nie wiem, puści cię z tego kontraktu, jakbyście się jakoś tam nie, nie, nie dogadali, nie wiem, czy może jest opcja, nie wiem, przeniesienia czy do Bellatora, czy w ogóle na ten temat jeszcze nie rozmawialiście?
No Bellator to jest e, częścią P F L-u, tak, więc nie ma znaczenia, czy podpiszę z Bellatorem, podpiszę z P F L-em, tak, więc jak miałem walkę w Bellatorze, no to przez P F L to nie ma znaczenia, prawda?
Tak, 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 tak. Mhm.
A ten, e, no ale jakby mi dali słabą ofertę, to będę z tym walczył, tak? I, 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 i ten, ale jeszcze nic nie wiem, bo nie dostałem oferty, więc czekamy na nowy rok. No i tak samo czekam jeszcze na pieniądze, no nie, bo to im zajmuje dopiero po styczniu i zawsze wypłacą te, te pieniądze.
Trochę, trochę słabo, że, przez, że po świętach dopiero, no ale oby bez problemu się udało im wysłać te pieniążki. Ale ty właśnie w wywiadzie też na czas, w czas na M M A u Radka, on, on cię zapytał o, o to, czy jakby przyszła oferta z K S W, czy ty byłbyś chętny. I dzisiaj w wywiadzie dla InTheCage kropka P L Wojsław Rysiewski, dyrektor sportowy K S W, powiedział, że byłby bardzo tobą zainteresowany, żebyś właśnie walczył w ich szeregach, no ale, ale on też sobie zdaje sprawę, że masz tą kontuzję, więc to też jakby nie jest też priorytet. No i czy takie słowa jakby dodatkowo tak cię motywują? I no, na, na pewno wielu, wielu, wielu fanów, którzy oglądali w tym turnieju, no chcieliby cię zobaczyć na galach w Polsce.
No chciałbym bardzo, tak, jak, no chodzi, wiesz, na koniec dnia chodzi o pieniądze, więc kto zapłaci więcej, K S W czy P F L, tak, no ale no jestem w, no jest chujowo, no jestem, jestem po tym, po tym wygraniu tego turnieju, jestem cały czas pod kontraktem z P F L-u, no nie, więc, więc nie mam nic do powiedzenia, tylko mogę się modlić, że, że dadzą mi dobrą ofertę, a jak nie, to zobaczymy. No ale jak, jakbym mógł mieć możliwość, to chętnie bym rozmawiał z K S W bez problemu, no nie, chciałbym. No ale na razie nie mam, nie mam, nie mam takiej opcji niestety. Z nikim nawet.
A powiedz mi, dobra, za, za, no, <laughs> no tak, ale załóżmy, że udaje ci się tam jakoś, nie wiem, rozwiązać, nie, nie, że masz możliwość przyjmowania ofert od różnych y, organizacji. Y, czy w ogóle U F C i Dana White Contender Series wchodziłby w grę?
Mm.
Wiesz, bo jesteś zawodnikiem y, niepokonanym, zawodnikiem, no, który dwa razy wygrał tą edycję euro, europejską, więc wydaje mi się, że nawet gdzieś na zastępstwo na jakąś europejską, ogólnie na jakąś obojętnie, ale U F C nawet bez kontendera był, mógłby być takim łakomym kąskiem dla nich.
Jakbym poszedł do U F C, to by mi się nie opłacało. Dlaczego? No bo oni by mnie zaczęli na standardowym, nowym kontrakcie, tak? dziesięć tysięcy czy dwanaście tysięcy za walkę i drugie tyle za wygrany, więc no ja nie mam ochoty się walczyć za takie grosze.
Teraz P F L no, da mi o wiele więcej niż, niż to na pewno, więc, e, e, więc na pewno do U F C bym nie poszedł, bo no, z, P F, z U F C trzeba zacząć od początku, żeby tam naprawdę być potem ładnie wy-, wynagrodzonym. Może potem w mojej karierze, jak będę, nie wiem, dużym zawodnikiem P F L, albo może nawet K S W, albo jakiejś innej federacji, no to wtedy mogą mnie kupić, nie wiem, jak może Chandlera kupili, albo Kyla, Kayla Harris, no nie, coś w tym stylu. Ale do U F C ja się tam na razie nie, nie będę kręcił.
A powiedz mi, ty mówisz, że U F C daje za małą kasę, a ile by organizacja musiała zaproponować Kubie Kaszubie kasy, żebyś powiedział, to jest kurwa dobra oferta.
<laughs> To, to jest kurwa dobra oferta. No to minimum sto tysięcy za walkę, tak? To, to już jest taka kwota, że e,
Ale sto tysięcy dolarów czy złotych.
oczywiście, no. <laughs> Tak, tak, nie, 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 nie złotówka, w dolarach. To jest taka kwota, że mogę walczyć dwa razy w roku, czy trzy i mogę zostawić moją pracę aktualną, gdzie pracuję, tak? I żyć sobie jest wygodnie, prawda? Bez stresu.
Czyli jak będzie taka oferta, to na pewno, na, pe- na pewno pójdziesz.
No, no właśnie.
No okej, czyli już organizacje wiecie, z jakiego, na jakie pieniądze liczy Kuba, z mojej strony, bo to będzie wszystko się... A nie, czekaj, mam jeszcze jedno pytanie. Czy właśnie...
No strzelam.
Strzelaj. No bo bez wątpienia, tak mi się wydaje, dla jeszcze rok temu dla polskich mediów, dla Polaków byłeś, byłeś anonimowy. No nie ma, nie ma co mówić.
Tak.
Teraz wygrywasz drugi raz turniej. Ja mam wrażenie, że tak, wszyscy lubią fani Kubę Kaszubę. Wszystkim się po, w większości się podobają twoje walki. W mediach jesteś, w polskich jesteś co chwilę, no bo tutaj wiem, że byłeś u Radka, tutaj wiem, że e, Oskar chyba z tobą miał wczoraj robić wywiad, tu ja z tobą robię wywiad, za chwilę gdzieś pewnie e, te, też chyba byłeś u, u chłopaków chyba w Octagon Life, tak mi się wydaje. Ciągle wydaje mi się, że polskie media jakby chcą, e, ch-, chcą jakby twojej o, o, twojej obecności. Czy tobie właśnie to się, to się podoba, że w końcu fani M M A z Polski wiedzą, kim jesteś? Kim jest Kuba Kaszuba?
No, mi się to bardzo podoba, bo ja walczę dla Polski, kocham Polskę i cieszę się, że nareszcie Polacy zaczy-, zaczynają o mnie słyszeć, no i, i że oglądają moje walki, że cały czas mi, przepraszam, więcej Polaków kibicuje, więc no ja walczę dla Polski, jestem Polakiem, więc to jest mój totalny, to jest mój największy cel w karierze, prawda? <laughs> Żeby właśnie e, walczyć dla Polaków, no i być za to e, rozpoznany. O.
Mhm. Okej, Kuba, z mojej strony to będzie już wszystko. Jeśli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest standardowo. Twoja chwila, twój moment, twój czas.
Dziękuję, Bartosz. No pozdrawiam Olsztyn, moje miasto, kocham. No i pozdrawiam wszystkich moich polskich widzów. A no i mam nadzieję, że ten, że, że zobaczycie mnie prędzej czy później e, zdrowy w, oktog- w oktagonie, żebym mógł dla was właśnie zawalczyć w klatce.